Pan z Wami i z Duchem Twoim, słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. W pierwszy dzień prześników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go. Gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali paschę do spożycia? On odrzekł Idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu Nauczyciel mówi Czas mój jest bliski U ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus i przygotowali paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie. To jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynie, nie dał im, mówiąc: Picie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam, Odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę z Wami nowy w Królestwie Ojca mojego. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste.